Cześć, z tej strony Leno. Dzisiejszy odcinek to awarie laptopów, część druga, a porozmawiamy sobie w nim o sposobach naprawy i o tym, jak zapobiegać awariom laptopów. Zapraszam do oglądania. Jako bazą do odcinka posłużę się częścią pierwszą awarii laptopów, w której omawiałem siedem najczęstszych awarii, ich objawy i przyczyny. Kto nie widział, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Dam link w opisie. A dzisiaj, jak już wspominałem, będziemy rozmawiać o sposobach naprawy i jak zapobiegać awariom w laptopach. Także zaczynajmy. Zabazujemy sobie właśnie na poprzednim filmie i na jego podstawie krok po kroku będziemy omawiać kolejne awarie. Dobrze, awaria pierwsza to uszkodzenie matrycy. Sposobem naprawy w tym przypadku jest po prostu wymiana matrycy jako części. Matryc się nie naprawia. Musimy całą matrycę wymienić na nową lub używaną, pasującą do danego modelu laptopa. Między producentami różnych laptopów i między modelami w różnych laptopach występowały te same matryce. Także może właśnie się zdarzyć, że do naszego laptopa może pas- pasować matryca całkowicie innej marki laptopa, ale matryca w nim będzie ta sama. Także matrycę zawsze należy dobierać po konkretnym modelu matrycy, a nie laptopa. Wymiana matrycy nie jest trudną operacją. Sprowadza się do zdjęcia ramki, która jest tutaj dookoła matrycy. Następnie sama matryca jest przykręcana na śrubki lub w nowszych konstrukcjach często jest przyklejana na specjalnej taśmie dwustronnej. I jak wspomniałem, sam proces wymiany nie jest to trudna czynność.
Jak zapobiegać uszkodzeniom matrycy? No najczęściej wynikają one z uszkodzeń fizycznych, także bądźcie ostrożni używając i przenosząc swoje laptopy, aby ich nie upuścić, no i w inny sposób też nie uszkodzić mechanicznie. I czasem zdarzają się samoistne uszkodzenia matryc. Ostatnio spotkałem się w laptopie Lenovo IdeaPad S trzysta czterdzieści, który nie był nigdzie fizycznie uderzony, a matryca po prostu się rozlała na połowie ekranu. Był jakiś tam kolorek, no druga połowa działała. Także idziemy sobie do następnej awarii. A następną awarią jest przegrzewanie się laptopa. Sposobem naprawy jest w tym przypadku wyczyszczenie układu chłodzenia laptopa oraz wymiana past termoprzewodzących i termopadów. Przegrzewanie no, wynika po prostu z eksploatacji laptopa no, w cięższych warunkach lub w zwykłych warunkach. No wiadomo, w mieszkaniu się sprząta, ale się kurzy. Także chcąc, nie chcąc, prędzej czy później konieczne będzie czyszczenie laptopa wewnątrz, a jeśli tego nie zrobimy, no to będziemy mieć właśnie problem z przegrzewaniem się laptopa, który może prowadzić do awarii. Jak zapobiegać przegrzewaniu się laptopa? No, można przyjąć, że przynajmniej raz w roku należy wyczyścić układ chłodzenia laptopa, dbać o czyste środowisko pracy, korzystać z podkładki chłodzącej przy używaniu laptopa. Jeśli chodzi o sam proces naprawy, to również nie jest to zbyt skomplikowana naprawa, no tutaj już zależy od konkretnego modelu. Czasami wystarczy ściągnąć jakby spód obudowy laptopa i już mamy dostęp do układu chłodzenia. Często tak jest w laptopach gamingowych i laptopach nowszych konstrukcji. Wtedy już mamy układ chłodzenia na wierzchu, więc pozostaje nam tylko ściągnąć radiator, wentylatory i wszystko oczyścić ze starych past, usunąć stare termopady i nanieść wszystko na nowo. A w przypadku niektórych konstrukcji laptopów konieczne jest prawie cał-, dużo więcej pracy wynikające na przykład z konieczności wyjęcia płyty głównej.
laptopa, aby właśnie oczyścić pasty termoprzewodzące, ponieważ procesor z-, znajduje się jakby od strony klawiatury, a nie ma od dostępu od góry, tylko właśnie trzeba wyjąć od spodu całą płytę główną i wtedy dopiero mamy dostęp do chłodzenia i do procesora. Dobrze, idziemy sobie dalej. Następną awaria to zalanie laptopa. I tutaj też sposób naprawy to wyczyszczenie lub w najgorszym przypadku wymiana płyty głównej lub wymiana klawiatury lub wymiana, naprawa płyty głównej, jakiegoś układu na niej. Wszystko zależy od samego stopnia zalania, jak również rodzaju cieczy. Wiadomo, w przypadku jakiejś Coca-Coli, wina, kawy, w przypadku tych płynów no, naprawa zazwyczaj będzie bardziej skomplikowana niż w przypadku na przykład zwykłej wody. Ale jak już mówiłem, wszystko zależy właśnie od rodzaju napoju i jak duże to zalanie było. Czasami właśnie jak użytkownik zareagował. Tutaj wypadałoby jak najszybciej, jeśli było podczas pracy zalanie na laptopie, a najczęściej tak jest, no to kroki jakie należy podjąć, to jak najszybciej odłączyć laptop, baterię i próbować osuszyć to zalanie, ale najważniejsze jest, żeby odciąć dopływ energii i wyłączyć laptop. Jak za-, jak zapobiegać zalaniu? No tutaj wiadomo, no starajmy się nie spożywać napojów podczas pracy na swoim laptopie, nie stawiać płynów w pobliżu laptopa, bo gdzieś ta szklanka obok, możemy tutaj ruszyć ręką, nawet nie będziemy wiedzieć kiedy. I zalanie gotowe. Także każdy ma swoje nawyki. Można wyrobić po prostu takie nawyki, że jak pijemy, w ogóle nie pijemy w pobliżu laptopa. I jeszcze jak zapobiegać przed czyszczeniem, wyłączamy laptopa. Zdarzały się przypadki, że ktoś płynem dezynfekującym czy płynem do mycia, ktoś chciał umyć laptop, ale laptop był włączony i się zdarzyło, że tego płynu napsikał za dużo i doszło do zwarcia i uszkodzenia tego laptopa. Dobrze, idziemy sobie dalej.
Następna awaria to uszkodzone gniazdo ładowania. Sposobem naprawy jest tutaj wymiana gniazda ładowania. Nie jest to czynność zbyt skomplikowana. Gniazda są montowane jakby na dwa sposoby w laptopach, albo są na osobnej tasiemce i gniazdo zasilania to jest po prostu taki osobny element, lub gniazdo zasilania jest przylutowane do płyty głównej w laptopie. Tak w tym przypadku pierwszym, jeśli jest na osobnej tasiemce złączu, to wymiana jest jeszcze łatwiejsza, bo nie musimy nic lutować. A w przypadku, gdy gniazdo jest lutowane, no to trzeba je odlutować, kupić nowe gniazdo i zalutować, przylutować nowe gniazdo. To jako ciekawostkę był laptop, który bardzo często uszkodzeniu ulegało gniazdo ładowania. Był to Asus X pięćdziesiąt trzy S i pokrewne z tej rodziny. Myślę, że każdy serwis zna ten model. Tam wada troszkę wynikała jakby ze złego zaprojektowania płyty głównej, ponieważ gniazdo zasilania było po sąsiedzku, bardzo blisko radiatora od chłodzenia procesora i, i karty graficznej dedykowanej, jeśli była. I po prostu to gniazdo się odlutowywało z powodu właśnie ciepła, które było odprowadzane przez ten radiator. I ten laptop, można powiedzieć, prędzej czy później był narażony na awarię gniazda ładowania. Jeśli chodzi o jak zapobiegać uszkodzeniu gniazda, to bądźmy ostrożni używając i przenosząc swój laptop podczas ładowania. Powoli i starannie podłączajmy i odłączajmy wtyk ładowarki laptopa właśnie z gniazda zasilania. I idziemy sobie do kolejnej awarii. A jest to wyłamany lub zatarty zawias i uszkodzona obudowa. Sposobem naprawy i rozwiązaniem tego problemu jest wymiana obudowy i lub wymiana zawiasów, jeśli to one były przyczyną.
Lub no, jeśli upadek był przyczyną, no to czasami, no wiadomo, wymiana zawiasów nie jest konieczna. Ale były laptopy, które miały, powiedzmy, były źle zaprojektowane, można to nazwać wadą seryjną, których jakość wykonania właśnie była tak niska, że prędzej czy później obudowy wyłamywały się, zawiasy się wyłamywały z tych obudów. Jako przykład tutaj Acer Aspire pięć A pięćset piętnaście. W tym laptopie no po prostu w tym miejscu zawias lub z jednej lub z drugiej strony wyłamywał się i wynikało to właśnie z niskiej jakości samej obudowy i troszkę za krótkich, wydaje mi się, śrub mocujących zawias. Jeśli do tego jeszcze dojdzie jakby złe, zły sposób otwierania i zamykania za róg. Już w poprzednim takim moim shorcie pokazywałem, jak poprawnie otwierać laptop. Otwieramy za środek i zamykamy. Także jeśli chodzi o to, jak zapobiegać wyłamaniu zawiasu i uszkodzeniu obudowy, no to na pewno pamiętajmy, żeby nie uszkodzić laptopa fizycznie, gdzieś nie upuścić, nie uderzyć. Jeśli mamy laptop gdzieś w pobliżu, w rękach, miejmy tego, starajmy się mieć tego świadomość i patrzmy dookoła, gdzie stawiamy, jak przenosimy, żeby sobie właśnie fizycznie go nie uszkodzić. I również podczas otwierania, jak wspominałem, trzymajmy klapę po środku, aby siły i naprężenia, jakie działają na klapę, rozkładały się równomiernie. Otwierajmy nasz laptop powolnymi, spokojnymi ruchami. No i starajmy się kupić laptopy bez wad fabrycznych, z solidnymi, solidnie wykonanymi obudowami i zawiasami. Jak się dobrze wczytamy w jakieś recenzje, na pewno, na pewno znajdziemy, czy dany model ma jakiś problem, czy nie ma. I kiedy tylko czujemy, że laptop ciężej się otwiera i zamyka, udajmy się do serwisu w celu naprawy, ponieważ może to być zatarty zawias, może on być tylko na początku tylko zatarty.
I jeśli wcześniej zareagujemy, nie doprowadzimy do kolejnych uszkodzeń, bo uszkodzony zawias zatarty może doprowadzić do właśnie uszkodzenia obudowy, płyty głównej i matrycy. Jeszcze jeśli chodzi o wyłamany lub zatarty zawias i uszkodzoną obudowę, tam sam proces i trudność naprawy no, wynika z stopnia uszkodzenia, jaki się, jaki zaszedł. Czasami właśnie im wcześniej zareagujemy, jeśli nie jest to upadek, jeśli zawiasy się zaczynają zacierać, no to jeśli szybko zareagujemy, to tak naprawdę będzie najlepiej, no bo wtedy wymienimy zawiasy na nowe i reszta po prostu nie zdąży się zepsuć. No w przypadku upadków, no to wiadomo, jakieś części obudowy ulegają uszkodzeniu. I tutaj problem, no sama naprawa no nie jest trudna, ale jest czasochłonna i czasami w przypadku zależy jaki laptop, po prostu jest problem z częściami, czyli po prostu z obudową dolną, górną lub klapą matrycy. Może występować problem z dostępnością w przypadku niektórych modeli, no mniej popularnych, lub ceny są już no, w przypadku właśnie niektórych modeli no, no wyższe. Akurat H, H P, laptopy H P, z tego co pamiętam, no lubią mieć takie już bardziej kosmiczne ceny za obudowy i one są ciężko ogólnie też dostępne. Także no, no uważajmy. Idziemy sobie dalej. Następna awaria to uszkodzona bateria. Sposób naprawy to wymiana baterii. Baterie w starszych laptopach były demontowalne, były jakby częścią obudowy. Wtedy wymiana no jest po prostu banalnie prosta. Musimy sobie tylko po modelu laptopa dojść, odnaleźć model baterii zamiennika lub oryginału, zakupić i to już na pewno każdy w domu sobie może zamienić. Wypinamy starą baterię, montujemy nową, więc naprawa no to jest po prostu bardzo łatwa. A w nowszych laptopach baterie są już wbudowane, więc tutaj no już jest odrobineczkę trudniejsza, chociaż dalej to jest łatwa naprawa. Trzeba, w jaki, zależnie już od konstrukcji laptopa, zdjąć obudowę, dostać się do baterii. Jest ona przykręcana na kilku śrubkach i przypięta swoim złączem. Należy to odpiąć, zdemontować baterię i zamontować nową.
Jeśli chodzi o to, jak zapobiegać, no to wiadomo, każda bateria prędzej czy później jest skazana ze względu na eksploatację, że ulegnie wyeksploatowaniu i uszkodzeniu. Jednak pewnymi dobrymi praktykami możemy ten proces przedłużyć i to nawet uważam, że znacznie, jeśli tak zwanie dbamy o baterię. A jak dbać, już mówię. Bateria nie lubi być ani przeładowana, ani pozostawiona w stanie rozładowania. Wtedy psuje się najbardziej i najszybciej. Możemy przyjąć, że gdy jest dziesięć procent, podłączamy laptop do ładowania, a najlepiej odłączamy przy sześćdziesięciu procent. Wiele marek laptopów ma wbudowane właśnie tryby y, optymalizujące baterię, czyli wydłużające jej żywotność, i właśnie one polegają na tym, że oprogramowanie odcina automatycznie ładowanie, nie da się go naładować więcej niż sześćdziesiąt procent. Na pewno laptopy marki Asus, Acer, Lenovo, Samsung mają takie oprogramowania. To jest oprogramowanie dedykowane od producenta i właśnie ono zapobiega przeładowaniu. Jest to, uważam, świetne rozwiązanie pomagające wydłużyć żywotność naszej baterii. Jeszcze jeśli chodzi o dobre nawyki w dbaniu o naszą baterię, w przypadku właśnie tych najczęściej starszych konstrukcji, w których bateria jest łatwo demontowalna, jeśli pracujemy stacjonarnie i wiemy, że laptop stoi w jednym miejscu, my sobie na nim pracujemy, nigdzie nie przenosimy, możemy właśnie na czas takiej stacjonarnej pracy całkowicie wyjąć baterię i działać bezpośrednio na zasilaczu. Baterię tę, tą właśnie wyjętą najlepiej też pamiętać, żeby jej nie zostawić rozładowanej, tylko tak właśnie w rejonie czterdziestu do sześćdziesięciu procent. Wtedy ją wyjąć. Można odłożyć na jakiś czas do półki, jeśli ta nasza stacjonarna praca trwa dłużej. Wtedy bateria całkowicie sobie odpoczywa i na pewno będzie w dobrej kondycji wtedy, gdy będziemy jej naprawdę potrzebować. Dobrze, przechodzimy do kolejnej awarii, a jest to awaria systemu operacyjnego Windows.
Sposobem naprawy tutaj jest ponowna instalacja systemu operacyjnego, poprzedzona archiwizacją i przeniesieniem danych, lub jeśli awaria jest mniej poważna, no czasami udaje się naprawić stary system, ale z dziesiątką, na przykład z Windowsem dziesięć bywa różnie. Czasami nie udaje się naprawić tego systemu, więc żeby się w tym nie zagrzebywać, najlepsze rozwiązanie i najszybsze to po prostu zainstalować nasz system od początku, przenieść dane i wszystko będzie elegancko działać. Jeśli chodzi o to, jak zapobiegać awariom, no tutaj starajmy się pilnować, aby na przykład no, nie przerywać aktualizacji, aby nagle nie pozbawiać laptopa źródła zasilania, szczególnie jeśli jeszcze bateria jej nie ma lub jest w złym stanie, po prostu żeby tak zwanie no, nie wyłączać tego laptopa, komputera na ostro, pilnować się, jakie oprogramowanie instalujemy, aby właśnie nie zainstalować nic wadliwego lub szkodliwego, które właśnie może również zawierać wirusy lub trojany. Także przestrzegajmy się przed tym, a nasz system Windows będzie nam służył. I to już by było na tyle w tym filmie. Po raz drugi porozmawialiśmy sobie o awariach laptopów, tym razem o sposobach naprawy oraz jak zapobiegać tym awariom. Jeśli film był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Tobie się przytrafiły jakieś awarie, jak sobie z nimi poradziłeś. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Pomoże mi to docierać do szerszej publiczności. Zapraszam również do oglądania moich filmów, innych filmów na moim kanale. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.